Ronnie, today was a service, was a reception, there was plenty errors, but definitely there was fire on the court.
Yeah, I think I was talking to Roberta after the match, and I think for us, that's the thing we're most proud of our team for during this match. I think that even when the other team was doing really great things, and they were, they think that they played really well, but our team stayed confident, we stayed patient, and we just kept fighting. And so I think that's really what was a big deal for us today.
Now we will play in Bielsko. It will be also very important match. We need 1 point, but I think we will go for the win.
Yeah, I mean, we go into every match hoping to win, and Bielsko's a team that plays really well, and I think that they're very confident. And so, again, I think our team's going to have to go in and be confident and be ready to fight and ready for them to do good things. So I think if we keep working the way that we've been working and continuing to get better at the things we're trying to get better at, we're going to be okay.
Daria, dzisiaj wracacie bez punktów, ale trzeba przyznać, że to był naprawdę mecz walki i z obu stron na boisku był ogień. Co według was, ciebie zadecydowało o tym, że dziś z boiska zwycięsko schodził ŁKS?
Myślę, że to był mecz, w którym wygrała drużyna, która popełniła mniej błędów. No i myślę, że głównie to była przyczyna, dlaczego dzisiaj zeszłyśmy na tarczy.
Tak naprawdę jednak ta porażka niczego nie przekreśla. Rywale w play-off cały czas są otwarci.
Oczywiście, że tak, został jeszcze jeden mecz rundy zasadniczej. No i jeszcze jakby karty są otwarte, nie wiadomo, na jakich miejscach poszczególne drużyny skończą.
Asia, po derbach powiedziałem, że zobaczycie, w poniedziałek wygramy z Legionovią i już nikt nie będzie wiedział, o co chodzi w siatkówce. Powiesz nam, o co chodzi w siatkówce?
Ja nadal nie wiem, ale tutaj chyba najważniejszą rolę pełni ta wiara i niepoddawanie się. Także mimo że przegrałyśmy derby 3-0, była to okrutnie ciężka dla nas porażka, to przyjęłyśmy to na klatę, pracowałyśmy dalej i zacisnęłyśmy pięści i mówimy, walczymy dalej.
Wydaje się, że dzisiaj był to tak naprawdę mecz taki na wyniszczenie zagrywką. Obie strony nie zwalniały ręki, ryzykowały okrutnie. Czy to był ten główny element, który dzisiaj zadecydował o zwycięstwie?
Tak, na pewno trzeba na to zwrócić uwagę, ale ja bym jeszcze wyróżniła doskonałą obronę po naszej stronie, bo świetnie funkcjonował blok obrona, tyle piłek, ile dziewczyny podbiły, ja byłam pod ogromnym wrażeniem, także to było na plus, bo dawało nam wiele korzyści potem w ataku.
No i zdecydowanie dzisiaj było widać, Ogień na boisku i tak naprawdę z obu stron, ale to, czego chyba kibice bardzo oczekiwali, to ta walka o każdą piłkę.
Oj tak, czułyśmy, że każda z nas jest taka mocno zmotywowana, chociaż na każdym meczu jesteśmy zmotywowane, to dzisiaj zaświecił się taki ogień, pojawił się uśmiech wśród nas. Było to coś, taka iskierka.